Witam wszystkich serdecznie. Dziś siedzimy, odpoczywamy. Tylko pasowałoby siedzieć stabilnie, jak już na czymś siedzimy. A dlaczego mówię stabilnie? Przekonacie się sami. Zapraszam na film. I tak oto prezentuje się stabilne siedzenie. No nie do końca. Krzesełka pochodzą z odzysku. Posklejane taśmą. Tu mamy kątowniczki zamontowane, których musimy się pozbyć. Tu nam się tak delikatnie krzesełko na kołeczkach rozchodzi. I z drugiej strony mamy to samo, kątowniczek. Tu od przodu też mamy kątowniczek. Też była taśma, już wcześniej ściągnąłem. Z drugiej strony nie ściągałem. Tu też się nam delikatnie z jednej i z drugiej strony rozchodzi. I tu mamy nasz front. I też mamy szczelinkę. Jedyny element, który zostaje w całości, to jest oparcie krzesła i łącznie z nogami, bo na żadnym łączeniu nie ma żadnych szczelin i jest w całości, więc on zostanie w całości, a resztę muszę rozebrać, czyli rozbić. Spróbuję ściskami to rozciągnąć, tak żeby nie uszkodzić żadnych innych elementów oprócz kołków ewentualnie. Więc ja biorę się za rozkręcanie.
Te elementy, które klej puścił, rozebrałem. Teraz zostało mi tylko i wyłącznie wyczyścić każde wiercenie, można powiedzieć gniazdo pod kołek. Tu jest akurat pod łączynkę, można powiedzieć okrąglak FI 15. Tu mniej widać, praktycznie nie ma kleju i ten klej stamtąd muszę wybrać i wyczyścić również to nowe połączenie, tak żeby ładnie wszystko dolegało, każdy jeden element do drugiego. No i oczywiście gniazdo pod kołki też wyczyścić. No i nadmiar kleju z kołków, jest go naprawdę niewiele. I zastanowić się, jak schować te dziurki po wkrętach. Ja biorę się za przewiercanie otworów delikatnie, tak żeby wyciągnąć z nich resztkę starego kleju.
Ja mam wszystko wyczyszczone, wszystkie gniazda pod kołki, łączynkę okrągłą przewiercone, klej stary, zaschnięty, wyciągnięty, więc nie zostało nic, tylko teraz nie żałować kleju, nie żałować ścisków, ścisnąć. Jak wyschną, będzie można się dalej na nich kołysać. Więc zabieram się do pracy.
Teraz muszę poczekać, aż klej zwiąże, ściski ściągam i biorę się za następne. W międzyczasie w innych krzesełkach, które były posklejane taśmą, rozpuszczalnikiem czy benzyną atrakcyjną, spróbuję sobie gdzieś tu z tyłu, żeby mi lakier nie zszedł, zczyścić, wyczyścić resztki kleju z taśmy.
Projekt krzesełka zakończony. Krzesełka wyrozbierane, poklejone od nowa. Można się na nich huśtać. Bez obawy, że podczas huśtania się rozlecą. Troszkę filmu obcięło, bo był telefon. Rafał, pozdrawiam. Oczywiście możecie zajrzeć do Rafała na kanał Olo76 lub wycinajka.pl. Tak chyba wyczuł moment, że robię krzesełka, bo gdy te krzesełka pakowałem, Rafał był przy tym. Wtedy osobiście poznałem Rafała, tak samo jak i Adriana z kanału HK i Mateusza Wódeckiego. Też serdecznie pozdrawiam przy okazji. Jak wcześniej wspomniałem, ja jestem z efektu zadowolony, troszkę zdziwiony, że ktoś, kto składał te krzesełka, no naprawdę sami zauważyliście na filmie, tego kleju to było, jak to się mówi, jak kot napłakał. Dlatego i to się może przyczyniło do tego, że krzesełka się rozeszły. Zastanawiałem się też nad wymianą tapicerki, ale jak na razie tapicerka w tym kolorze zostanie. Dużo pracy nie ma, bo wymienić siedziska i wyciągnąć tą wkładkę i obić na nowo materiałem też bez najmniejszego problemu. Mam nadzieję, że film się podobał. Zachęcam do komentowania, lajkowania. No i oczywiście, jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, wciśnij ten czerwony guziczek na dole, a obok niego jest dzwoneczek. A nie omińcie żaden inny następny film. No i z wami się żegnam. Cześć! Do następnego!